Witajcie na kanale politycznym. Wojskowe Centra Rekrutacji zaczęły wysyłać pisma do osób, które już wiosną mogą zostać powołane na ćwiczenia rezerwy. Chodzi nawet o dwieście tysięcy Polaków. Kto dokładnie może zostać wezwany? Głównie ci, którzy przeszli przeszkolenia w Wojskach Obrony Terytorialnej, Legii Akademickiej bądź służyli wcześniej w armii. Tu jednak kłania się nowa ustawa o obronie ojczyzny, która stworzyła tak zwaną rezerwę pasywną. I właśnie ta kwestia wzbudza najwięcej emocji. Zapraszam na materiał, który wyjaśnia temat. Młodzi ludzie, jeśli nie wiążą swoich planów z wojskiem, po ukończeniu osiemnastu lat stawiają się na wojskowych komisjach lekarskich, dostają odpowiednią kategorię i o armii zapominają. Dzieje się tak od września dwa tysiące dziewiątego roku, kiedy to ostatni żołnierz z powszechnego poboru opuścił armię. Armia jednak o nich nie zapomina. Teczki osobowe, które do wiosny tego roku gromadziły wojskowe komendy uzupełnień, a obecnie po wejściu w życie ustawy o obronie ojczyzny wojskowe centra rekrutacji, co roku są odkurzane. Wojsko sprawdza, czy dany obywatel może zasilić szeregi rezerwy i przydać się w czasie wojny. W takich przypadkach wysyła wezwania. Chodzi o to, by w razie wybuchu konfliktu z marszu mógł on trafić do jednostki, do której został przydzielony i wykonywać tam określone zadania. Ćwiczenia mają nauczyć rezerwistów podstaw rzemiosła wojskowego, posługiwania się bronią, zasad łączności wojskowej czy elementów taktyki. To jednak nie wszystko. W ramach przydziałów mobilizacyjnych rezerwiści dostają określone specjalizacje w swoich jednostkach. Dlatego wojsko wyłuskuje osoby z określonym wykształceniem i określonymi umiejętnościami i to właśnie im wysyła powołania. Wojskowe Centrum Rekrutacji rozsyła właśnie w swoim rejonie wezwania na obowiązkowe spotkania, w trakcie których adresat pisma dowiaduje się, że ma uczestniczyć w ponadmiesięcznym szkoleniu. Takie specjalizacje, jak na przykład logistyka, są niezwykle pożądane przez wojsko. Jak mówią żołnierze, w armii logistyka to podstawa, a bez sprawnie zorganizowanego zaplecza żadnej wojny się nie wygra. Logistyka wojskowa trochę jednak różni się od cywilnej, dlatego rezerwista musi przejść specjalistyczne przeszkolenie, by w razie wojny szybko mógł wejść w struktury tego systemu. Od lat na wagę złota dla armii są też informatycy. W tym zakresie wojsku brakuje specjalistów nie tylko w rezerwie, lecz również w zawodowych strukturach. Jeden z wysokich rangą dowódców przyznał, że informatyk nie musi spełniać wszystkich kryteriów, ale jeśli chce służyć, to wojsko i tak wita go z otwartymi rękami w swoich szeregach. W tym roku informatycy mogą się więc spodziewać powołań i tylko spory uszczerbek na zdrowiu bądź udowodnienie, że jest się opiekunem dziecka, osoby starszej czy niepełnosprawnej lub jedynym żywicielem rodziny może uchronić przed ćwiczeniami rezerwy. Osoby z innymi specjalnościami również mogą podnosić te argumenty, chcąc uniknąć powołania.
Zdziwienie niektórych młodych ludzi, którzy dostają w tym roku wezwania na ćwiczenia rezerwy, jest o tyle uzasadnione, iż do tej pory armia zapraszała na nie najczęściej osoby, które miały już jakieś wcześniejsze doświadczenia wojskowe. Na przykład przeszły przeszkolenia w Wojskach Obrony Terytorialnej, Legii Akademickiej bądź służyły wcześniej w armii. Tu jednak znowu kłania się nowa ustawa o obronie ojczyzny, która stworzyła tak zwaną rezerwę pasywną. Trafiają do niej ludzie, którzy wcześniej z wojskiem nie mieli do czynienia. Nie wyklucza to jednak ich udziału w ćwiczeniach. Właśnie te powołania wzbudziły najwięcej emocji. Wojsko w tej grupie rezerwistów, czyli takich, którzy są po kwalifikacji, mają orzeczoną kategorię, ale nie byli na szkoleniu wojskowym, będzie szukać zwłaszcza lekarzy, pielęgniarek, informatyków oraz kierowców. Każdy obywatel ma w razie zagrożenia obowiązek bronienia ojczyzny. Jednak ciężar przygotowania takiej obrony spoczywa na barkach wojska, które tworzy system obrony państwa na czas wojny. W tym systemie ważną rolę odgrywają rezerwy. Od kilku lat wyszkolonych ludzi gotowych do stawienia się w jednostkach po ogłoszeniu mobilizacji po prostu brakuje. Tymczasem za naszą wschodnią granicą trwa regularna, pełnoskalowa wojna. Wygląda więc na to, że masowe ćwiczenia rezerwistów, choć na razie wzbudzają sporo emocji, niedługo wpiszą się w społeczną rzeczywistość. Przypomnijmy, że we wtorek w wykazie prac legislacyjnych Rady Ministrów pojawił się projekt rozporządzenia Ministerstwa Obrony, który ma być przyjęty do końca tego roku. Przewiduje on powołanie do dwustu tysięcy osób na ćwiczenia, w tym między innymi żołnierzy W O T i dobrowolnej służby zasadniczej oraz aktywnej rezerwy, a także do siedemnastu tysięcy osób do służby zawodowej. Po publikacji komunikatu wojska dotyczącego planowanych wezwań pojawiło się w tej sprawie wiele komentarzy i nieścisłości. Głos zabrało też Centralne Wojskowe Centrum Rekrutacji, które wyjaśnia, na czym mają polegać i kogo obejmą ćwiczenia. Szef Centralnego Wojskowego Centrum Rekrutacji, pułkownik Mirosław Bryś, mówił wczoraj na konferencji prasowej, że ćwiczenia pozwolą odświeżyć nawyki żołnierzom i przygotować do obsługi sprzętu, który trafia do jednostki wojskowej. Oto co dokładnie powiedział. W sposób minimalny na ćwiczenia żołnierzy rezerwy będą zapraszane osoby, które nie miały przeszkolenia wojskowego. Osoby, które są po kwalifikacji wojskowej i mają orzeczoną kategorię zdrowia, ale nie były na szkoleniu wojskowym, nie składały przysięgi, nie były w jednostce wojskowej, będą zapraszane do wojskowych centrów rekrutacji. Osoba, która się zdecyduje, będzie kierowana na takie ćwiczenia, które będzie trwało dwa dni. Co do zasady, będzie realizowane w weekendy. Ćwiczenie będzie polegało na zapoznaniu się ze sprzętem wojskowym, a następnie nadaniem przydziału mobilizacyjnego do konkretnej jednostki. Potem ta osoba zostanie zwolniona do pasywnej rezerwy. Nie ma żadnych drastycznych zmian w zakresie realizacji i powoływania na szkolenia wojskowe.
Tak komentuje to ekspert wojskowy Jarosław Wolski. Temat głośny. Czy Zeta wróciła? Cóż, polecam lekturę ustawy o obronie ojczyzny. W skrócie to wojskowe centra rekrutacyjne mogą powołać na trzydziestodniowe ćwiczenia ludzi, którzy na komisji dostali kategorię A, ale zasadniczej służby wojskowej nigdy nie odbyli. Ratunku przed tym nie ma. Natomiast obwarowania są takie, że pracodawca guzik wam może zrobić. Jak tyracie w Januszeksie, to wręcz polecam. Natomiast jak macie jednoosobową działalność gospodarczą lub tak zwany wolny zawód, to jest jeden fuck up. Maksymalna rekompensata za utracone zarobki to siedemset dwadzieścia złotych za dzień, plus trzy tysiące żołdu. Zatem za trzydzieści dni maksymalnie dwadzieścia cztery tysiące złotych. Że kosmicznie dużo? No niekoniecznie. Programiści zarabiają dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści tysięcy. Lekarze, dziennikarze, youtuberzy, influencerzy, prawnicy, architekci i tak dalej będą cholernie stratni. Plus spadek obrotów w firmie, co się na cały kwartał przełoży w danym mikrobiznesie. Zatem słabo, bo M O N nie przewidział tego albo to olał. No i oczywiście niby powoływane są osoby z przydatnymi zawodami, ale wojskowe centra rekrutacyjne dziedziczą piękną tradycję wojskowego komendanta uzupełnień. Zatem wezwania dostają ludzie, którzy mają już rodziny, jednoosobowe działalności i sytuację zawodowo trudną do odpuszczenia na trzydzieści dni. Oczywiście państwo musi mieć mechanizmy egzekwowania swoich żywotnych potrzeb względem pojedynczych obywateli oraz należy pamiętać, że mamy nie tylko prawa, ale i obowiązki względem Polski. Ale jak zwykle robi się coś słusznego, ale w fatalnie skomunikowany sposób, udając, że się tego nie robi. No i wolne zawody mają lipę. A tak Jarosław Wolski dodatkowo skomentował briefing szefa Centralnego Wojskowego Centrum Rekrutacji pułkownika Mirosława Brysia. Tak zwany manewr chersoński w kwestii przeszkolenia wojskowego zapisanego w ustawie o obronie ojczyzny, który umożliwia nieprzewalenie wyborów obecnie rządzącej koalicji. Zatem dwudniowe przeszkolenie, a realnie nadanie przydziału mobilizacyjnego i dla około trzech tysięcy ludzi z kategorii A siły zbrojne R P mogą mieć nawet dobre pomysły, ale ich polityczne ograniczenia są jasno tutaj widoczne. Z drugiej strony wszyscy wiedzą, że król jest nagi w zakresie mobilizacji i rozwinięcia mobilizacyjnego wojsk. Był pomysł na zmianę tego, ale wybory dwa tysiące dwudziestego trzeciego i dwa tysiące dwudziestego czwartego ważniejsze. Abstrahuję od tego, że ze swoją jednoosobową działalnością gospodarczą jadę na tym samym wózku, co inni koło trzydziestego piątego czterdziestego piątego roku życia. Żony, dzieci, koszty, podatki, leasingi, kredyty, dziewięćdziesiąt dni ćwiczeń ciągiem i firma plajtuje.
trzydzieści dni, pół roku problemów. Tylko że wygodny egoizm ma swoje granice. Na Bugu. Będziemy mieć armię z nowoczesnym sprzętem i dobrze wyszkoloną, ale dwóch albo i trzech prędkości i jednorazową. W razie W skończy się polskimi mobikami.